Drugie liceum ogólnokształcące to więcej niż ogólniak z tradycjami. W naszej nowoczesnej szkole uczniowie zdobywają rzetelną wiedzę. W ubiegłym roku mieliśmy najlepsze wyniki maturalne. Uczniowie i nauczyciele pracują wspólnie, dobrze się rozumieją i lubią. Młodzież czuje się w szkole bezpiecznie, nie tylko z powodu monitoringu, ale głównie dlatego, że może znaleźć pomoc w kłopotach u swoich nauczycieli. Cenimy zdolnych uczniów. Mamy 150 zł miesięcznie dla każdego gimnazjalisty z osiągnięciami naukowymi. Czekam na laureatów Zdolnego Ślązaka i innych konkursów. Nasi uczniowie mogą uczestniczyć w licznych wyjazdach na obozy językowe. Zwiedzili już Danię, Anglię, Włochy i Niemcy. W tym roku będą mogli wyjechać na Węgry. Wyróżniamy utalentowaną młodzież i pozwalamy rozwijać pasje i marzenia. Własna galeria jest stworzona dla artystów z naszej szkoły. Wystawy fotografii, malarstwa, rzeźby w drugim LO to codzienność. Sportowcy mają do dyspozycji dobrze wyposażoną salę sportową i nowoczesnego orlika. Mamy też niezłą sekcję koszykarską i akrobatyczną. Wiadomo, że w szkole nauka jest najważniejsza, ale u nas równie ważne są długie przerwy.
Zamienię każdy oddech w niespokojny wiatr, by zabrał mnie z powrotem tam, gdzie masz swój świat. Poskładam wszystkie szepty w jeden ciepły krzyk, żeby zabrał cię aż tam, gdzie pochowałeś sny. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jeden, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Yeah.